Kadencję pan już jest trzecią czy drugą? Nie wiem, bo nie jest...
No trochę więcej. No ale to chce pan ze mną wywiad przeprowadzić?
Tak, wszystko, no, rozmowę, no.
No ale to wie pan, na wywiady to ja się mogę godzić, ja nie muszę. Jak pan chce coś...
No to nie wywiad, rozmowa, no.
No wie pan co, nie, bo bądźmy poważni. No.
No tak, no dużo rzeczy.
Chce pan coś ode mnie? No to słucham.
Chciałem dowiedzieć.
No nie będę się panu spowiadał. Jak pan chce, to pan znajdzie informacji, którą kadencję jestem.
No ja nie wiem, czy znajdę.
Oczywiście, że pan znajdzie. Niech pan popatrzy na składy rady i będzie pan wiedział, że to jest moja siódma kadencja.
No nie zawsze, no ale jest tu dyżur, że można z panem porozmawiać na żywo.
Oczywiście, że można, ale ja myślę, że chodzi o sprawy istotne dla Bochni, a to, czy ja mam drugą, czy piątą, czy jedną kadencję, to nie, wie pan, bez przesady.
No różne sprawy, no istotne. No też jest. No nie, no ale był pan przewodniczącym, to zauważyłem pana. A teraz już pan nie jest.
No nie jestem.
No i
Przewodniczącym się widać, jak bywa. Bywa.
bywa się, no. Radnym też się bywa.
Oczywiście, że tak. Też się bywa, oczywiście, że tak.
Bo chciałem się dowiedzieć, to pan inny radny mi powiedział, że ta szkoła, tak co dba o szkołę, a pan jest z komisji oświaty. O szkołach pan wie coś trochę na temat szkół bocheńskich.
No ale nie wiem, o co panu chodzi.
No ale czy w ogóle pan się zna? No bo nie wiem, czy zadać pytanie. Takie mam pytanie, tu pan radny mówi, że trzeba ocieplać szkoły, remontować.
Wie pan, sam się zastanawiam, czy się znam, bo jestem tylko dyrektorem szkoły, to nie wiem, czy się znam na szkołach.
No ale w komisji oświaty pan jest, no to coś tam na ten temat pan trochę wie, no. Bo chciałem się dowiedzieć, jak pan radny jeden mi mówił, że ta szkoła, co jest przy hali targowej, to jest czyja ta szkoła jest? To jest należy do Urzędu Miejskiego, czy kto nią dbać ma?
Nie, to nie.
Bo to...
Jeśli już, to jest to szkoła miasta, nie urzędu. Urząd jest szkoła miasta.
No miasta, no to kto tam mają remontować, czy utrzymywać?
No,
Czy miasto, czy ktoś inny, czy to inny podmiot?
proszę pana, to jest majątek miasta, który został udostępniony Wyższej Szkole, Staropolskiej Wyższej Szkole w Kielcach.
No. No. Tak, no to tablicę tak.
No i oni ją na określony czas mają w użytkowanie i są, zgodnie z co tam jest w umowie napisane, są zobowiązani do pewnych świadczeń na rzecz szkoły.
No bo
Generalnie jako majątek szkoły, jako majątek miasta, no to główne obowiązki spadają na miasto.
ale na przykład widzę, tu pan mówi okna jakie są tam w innych szkołach, tam gdzie pan mówi, tam gdzieś pan są wymieniane, naremontowane, a tam nie wiem, czy pan przejdzie z tą koło tej hali targowej i tam nie trzeba daleko chodzić, bo przy samym chodniku są okna. Wypadający kit z okien i szyby też grożą wypadnięciem. Jak kit wypadnie i kto o to ma dbać?
Wie pan, no na bieżąco dbają.
No ale kto to miasto, czy ten, co użytkuje, czy jeszcze ktoś inny?
Wie pan, no to mówię, musiałby pan dokładnie sprawdzić, co jest zapisane w umowie. Według mnie, mówię, proszę?
Aha. No to może pan zapisać, żeby pan zainterweniował w tej sprawie, jeżeli pan może.
Nie, wie pan co, bądźmy poważni, jak pan mówi o wypadającym kicie z szyb, wie pan
I farba odpadająca z okien, które nie były malowane.
to są dziesiątki, setki o wiele poważniejszych rzeczy w Bochni niż kit wypadający z szyb, wie pan, to...
No jest, no pewnie, że walą się też. No nie tylko, jest nie malowane od 10 lat, okna niemalowane, farba odpadająca resztkami. Czy to jest taki wizytówka miasta w centrum miasta, takie coś może być? Czy pan tak uważa, czy dobrze to jest, czy nie? No.
Czy pan mnie zapytał o nagrywanie?
Tak, no.
Nie.
Jest pan osobą publiczną.
Ale mimo wszystko na to, żeby mnie pan nagrywał, ja muszę wyrazić zgodę.
No to dobrze.
A nie życzę sobie takiej rozmowy w ten sposób.
No dobrze. No dobrze, no.
Nie, bo pan robi w tej chwili przesłuchanie.
No nie, no rozmowę, to wszystko jedno jaki w tym, ale pana się zapytam i kto o to ma dbać, jak to wizytówka miasta w centrum tak może wyglądać. I jeżeli pan może, to niech pan to może gdzieś tam zainterweniować, jeżeli pan w tym kierunku jest. Pan w Komisji Oświaty?
Ta rozmowa już inaczej przebiega. Będziemy mieli spotkanie na Komisji Oświaty.
Oświaty, no.
Mogę w tym kierunku zapytać pana burmistrza, jak egzekwują zapisy umowy.
No, no to...
Natomiast wie pan, takie przesłuchiwanie czemu nam wypada?
No nie przez...
No jak nie, proszę pana,
No bo trudno tam do burmistrza też tam jest kolejka, żeby to pana, a do radnego jest mniejsza kolejka.
a do mnie nie ma kolejki, tak? No to wie pan, no to trzeba do tych osób podchodzić, które w tym momencie mają kompetencje.
Mniejsza kolejka do pana i bardziej zajęte są burmistrz, jak może pan może przy dyżurze, no.
Czy jeszcze gdzieś jakaś łuszcząca farba panu wpadła w oko?
Jeszcze. Nie, co wpadło?
W oko, no jakaś łuszcząca farba, bo widzę, że
No nie wpadła, bo mam okulary i jakoś...
rynek panu nie przeszkadza jako wizerunek miasta, a innych rzeczy.
No rynek jest w remoncie, jest tablica, że się remontuje.
No, tak, no, czyli no kiedyś się skończy, tak?
Jak się robi, no to kiedyś się skończy, no.
No to kiedy, no to wie pan, no to kiedyś te niepomalowane okna pewnie wymalują, albo wymienią, albo same wypadną, nie?
Trzeba czekać cierpliwie. No możliwe, no. No możliwe, no. No ale bo to na ostatniej komisji zauważyłem, że pan jeden radny, czy na sesji nawet, powiedział, że trzeba tą szkołę gdzieś ocieplić, to na, nie wiem, dwójkę, czy którąś jeszcze tam. No i przypomniało mi, że właśnie widzę w tym centrum miasta taka szkoła zaniedbana, no i czy to jest,
A czy pan słuchał uważnie tego, o czym była mowa? Jaki jest cel docieplania obiektów, a jaki jest cel pomalowania okien?
no jakiś tam remont w jakimś zakresie.
Nie, nie, to nie jest jakiś tam. To nie jest jakiś tam remont, proszę pana.
No dbanie o budynek, no forma, no,
To nie jest tylko dbanie. Nie, niech pan zrozumie, niech se pan weźmie, wsadzi piec na przykład do garażu blaszaka, niech pan w nim pali tak, żeby pan mógł mieszkać i niech się pan zastanowi, ile pan zużyje opału po to, żeby było ciepło, a niech pan ten garaż zrobi w taki sposób, żeby on był powiedzmy z jakiegoś muru 20-30 centymetrowego docieplanego, ile pan będzie potrzebował energii.
no, no, no wiem, no, no wiem, no, no, no wiem, no,
Bo to się panu przełoży na parę różnych innych rzeczy, na ilość energii, na powietrze, które jest w bochni, na wygląd, na szczelność dachów.
no wiem, no, tak, tak, no, no wszystko razem się składa to na to.
No to wszystko razem się składa. To jakaś różnica chyba jest między tym, że to są okna niepomalowane, a tu, że powiedzmy ileś energii, strat, kosztów i tak dalej.
No albo, no też przez te okna jest straty, bo są okna drewniane starego typu, a w innych szkołach widzę nowe są już większość szkół, no, gdzie zdążyłem zauważyć.
Nie, to wie pan co? Wie pan co? Zaczął pan od łuszczących się tych farb i odpadającego kitu.
I odpadający kit.
Na pewno
Znaczy to jest, tak powinno być w wizytówce miasta, tak, no.
nie, proszę pana, no ale pan zadaje pan, że tak powiem, naiwne pytania. No, mówię, To pan uważa, że to jest jedyna rzecz, która jest w tej chwili...
No nie jedyna, no jest mnóstwo rzeczy, no to akurat zauważyłem, no.
No.
No i dlatego panu, bo pan jest w Komisji Oświaty, zauważyłem, no to może pan w tym kierunku też zabrać głos na komisji, czy na sesji, czy gdzieś tam.
Mogę. Oczywiście, że mogę, jeśli tylko będzie czas, zważywszy na fakt, że są o wiele istotniejsze, ważniejsze sprawy.
No, no możliwe, że jest, dużo jest różnych rzeczy, no wiem.
No.
No jeszcze te, z poprzedniej kadencji takie się chciałem pana. Jak pan, było dwóch panów radnych z Rady Powiatowej i pan tu nazywał ich radnych powiatowych. Czy to trochę, to nie mówiłem, zwracałem panu uwagę, a pan to dalej nie.
Że co?
Nazywał pan radnych Rady Powiatowej radnymi powiatowymi. Czy to dobrze jest? Ja byłem na sesji Rady Powiatu, tak nie nazywają panów radnych powiatowych, tylko radnych Rady Powiatowej. Nawet sam pan starosta mówił tak w poprzedniej kadencji, że nie ma takiego powiedzenia radny powiatowy, tylko jest radny Rady Powiatowej.
No. No tak. Wie pan,
A pan to, jak ja panu zwracałem uwagę, to pan mówił, że to nie wszystko jedno, czy coś takiego, że lekceważył pan tak to odpowiedź.
czy co, mam wyjść na rynek i ogłosić, że miał pan rację, mówiąc, że pełne, zgodne z szacunkiem pełnym nazwanie radnego, który jest członkiem Rady Powiatu, powinno polegać na tym, żeby powiedzieć radny Rady Powiatowej w powiecie bocheńskim albo w mieście.
No nie, może mi... No to... No nie, no ale tak...
Nie, wie pan, są różne, nazwijmy to skrótowce, które skracają pewne rzeczy, tak jak mówi się starosta, powiedzmy bocheński, albo się mówi starosta i domyślnie ludzie wiedzą, o co chodzi.
No są. Tak, no. No. No wiedzą, ale to jest, jeżeli jest tak między sobą sobie rozmawiają, ale jeżeli to jest oficjalne tu sesja Rady Miasta i pan mówi witamy radnych powiatowych, to jest obrażające dla tego stanowiska, dla tego pana, który tą funkcję pełni, to nie pasuje takie coś, żeby tak mówić.
No,
No. Zwracają uwagę, a pan... No,
przyjmuję to do wiadomości, proszę pana, nie jestem...
zobrażanie tego człowieka. Pytałem się, mówię, jak on się nie obraża, ale jego funkcja, którą pełni, jest obrażona, nie tylko on jest.
Nie. Wie pan co, no widać pan ma tylko takie podejście, bo wie pan, ja znam takich ludzi, którzy się obrażają, jak się nie powie do nich panie magistrze na przykład, bo jest.
No, no, no może.
Ja znam takich ludzi, dla których to jest bez znaczenia, bo oni wiedzą, że nie kryje się za tytułem człowiek, tylko się kryje za tym, kim jest, tak naprawdę.
No, no, no różnie. No,
Więc proszę pana, wydaje mi się, że no, jak pan chce się bawić w takie niuanse, wie pan, to pewnie nie jeden lapsus mi się zdarzył w czasie prowadzenia sesji.
no to może... No nie bawić, ale... No możliwe, no nie zawsze. Nie, no inne rzeczy tam nie zauważyłem, żeby pan coś źle prowadził.
Cóż, to
Właśnie dobrze tam raczej z tego, co widziałem, no.
wie pan co, no w każdym razie nie spotkało się to przynajmniej,
Ale to jedno właśnie zauważyłem, że tak pan...
no to cóż, ubolewam.
No wiem, no, że tak pod tym względem to...
Ubolewam, proszę pana, że ranga sesji Rady Gminy Miasta Bochnia, jak pan zauważył, kto mówi dzisiaj Rada Gminy Miasta Bochnia?
Tak. No bo...
No bo co?
No to jest tak już nazwane, to nie jest takie rażące jak to.
No nie. To pan uznał, że nie jest rażące, a inny pan uznał, że jest rażące, chociaż tym, których to dotyczyło, wcale nie przeszkadzało.
No.
To jest kwestia podejścia do tego.
No nie tylko tym, ale to nie chodzi o tego człowieka konkretnie, tylko stanowiska, które on pełni, jest obrażone.
No.
No.
No ale to się nie obraża stanowiska.
Które funkcje czy coś, no.
Stanowiska się nie obraża, tylko kogoś konkretnego.
No też jest wybrany przez obywateli i jest wyobrażenie tego.
No ale dobra, wie pan co, odnoszę wrażenie, że zaczynamy prowadzić akademicką dyskusję.
No,
Mam jeszcze kilka minut czasu, 2-3 minuty mogę panu poświęcić, bo czas mojego dyżuru minął, a chciałbym jeszcze coś z paniami w biurze załatwić.
no też, no dobrze. No dobrze, no to zaraz już kończymy.
Proszę, słucham.
Tylko jeszcze nie wiem, co jeszcze chciałem, bo już mnie... A, jeszcze pana też tam, jak był pan na sesji Rady Powiatowej, też pana obrażono, nie mówiąc, że witamy przewodniczącego Rady Miasta. Też pan był obrażony pod tym względem. Mówiłem pani przewodniczącej, byłem pani przewodniczącej mówiłem, ona mówiła, a z panem się zna, to nie musi tam tak witać pana.
Nie, nie, proszę pana, nie jestem obrażony. Proszę pana,
Też jest obrażenie tego stanowiska, które pan
powiem tak.
funkcjonował był.
Myślę, że niepotrzebnie pan do tych drobiazgów przykłada wagę.
Jest. Nie, to jest dla pana może drobiazg, ale dla mnie to jest obrażenie stanowiska.
Nie widać, proszę pana, nie.
Jakby pan też przyszedł, prezydent, był prezydent państwa, to pan też witał pana prezydenta. Nie mówił pan, a witam pana tam Andrzeja czy jakiegoś, tylko mówi się witam pana prezydenta, jak był w Bochni.
Proszę pana, ale mówi się też, wita się pana prezydenta, a mówi się też, wita się pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
No też, no. Tak, no to wtedy, no jak jest oficjalny, no jest, no.
No i nie zauważył pan, nawet na oficjalnych spotkaniach nie zauważył pan.
No jest. No nie zawsze wszystko oglądam, no żeby tak wszystko wiedzieć, no.
Proszę pana, no mówię panu, bawi się pan drobiazgiem.
No, no nie, no to możliwe, że pana jest,
Wydaje mi się, że w Bochni jest o wiele więcej poważnych spraw, którymi można się zająć, natomiast nie takimi sprawami.
no jest mnóstwo rzeczy. No dobrze, no.
Czy coś jeszcze pan ode mnie chciał?
No to na razie już wystarczy, jak innym razem.
Dobrze, dziękuję w takim razie.
No.